Na naszym krajowym podwórku pojawi się nowość, która wcześniej nie była dostępna nigdzie indziej. Mianowicie jest to mała pilarka spalinowa, tak zwana gałęziówka, za 460 zł. Pilarka o mocy 0,7 kW, długością cięcia 20 cm, prędkość obracania łańcucha to 21 metrów na sekundę, maksymalne obroty silnika to 11 tysięcy obrotów na minutę, a waga około 3,8 kg. Porównując inne gałęziówki tego typu, cena jest bardzo atrakcyjna, biorąc również pod uwagę sposób, w jaki przebiegają reklamacje elektronarzędzi Parkside. Wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo dobra oferta. Ostatnio prezentowałem Wam akumulatorową pilarkę łańcuchową, pracującą z napięciem 40 V. Była to seria zielona, natomiast z silnikiem bezszczotkowym. Tutaj widzimy, że pojawiła się w Europie niemalże identyczna jak wersja zielona pilarka z serii Parkside Performance, również na dwa akumulatory z takimi samymi parametrami technicznymi, wydajnościowymi. Mamy tutaj prowadnicę o długości 45,5 cm, długość cięcia 38 cm, tak samo dwa tryby pracy, dwie prędkości, 15 metrów na sekundę i 20 metrów na sekundę, jak chodzi o szybkość poruszania się łańcucha. Z tego co widzę na zdjęciach wygląda identycznie, natomiast różni się tylko jednym szczegółem. Tutaj w tej serii Performance możemy pilarkę połączyć z naszym smartfonem za pomocą Bluetooth. Pilarka w Niemczech kosztuje 120 euro. Ostatnio w sieci pojawił się filmik z nowym elektronarzędziem serii Parkside Performance. Mi się ten filmik bardzo spodobał, bardzo mnie ucieszył bardziej, ponieważ już długo wyczekiwałem na takie elektronarzędzie z tej serii. Chodzi tutaj o pilarkę tarczową serii Parkside Performance. Mi chodziło osobiście na jeden akumulator 20V, natomiast widzimy tutaj, że jest to pilarka o napięciu 40 V na dwa akumulatory z tarczą o średnicy 190 mm, otworem 30 mm i grubością tarczy 1 mm. Mamy pompę głębinową, zanurzeniową z silnikiem o mocy 900 W, z wydajnością 4,5 tysiąca litrów na godzinę, wydajność tłoczenia maksymalnie 19 metrów, głębokość zanurzenia to maksymalnie 19 metrów, ciśnienie tłoczenia 6 barów, do zaopatrywania w wodę gospodarstw domowych lub do nawadniania domów i ogrodów. Cena to 860 zł. Dalej mamy hydrofor ogrodowy, 1300 W, 850 zł. Maksymalna wydajność to 5000 litrów na godzinę, wysokość pompowania około 50 metrów, wysokość zasysania około 8 metrów, maksymalne ciśnienie około 4,5 barów. Przeznaczony do czystej wody, deszczówki lub lekko zanieczyszczonej o maksymalnej wielkości zanieczyszczeń 1 mm. Ze zbiornikiem o pojemności 24 litrów z nierdzewnej stali szlachetnej do ciągłego zasilania w wodę o stałym ciśnieniu. Idealny na przestrzenne grunty z dużymi różnicami poziomów. Do automatycznego zasilania w wodę użytkową ze studni, basenów lub zbiorników na deszczówkę. Dalej mamy hydrofor elektroniczny, 700 zł, 1300 W, również 5000 litrów na godzinę, 5 barów. Do nawadniania w domu i w ogrodzie. Maksymalna wielkość zanieczyszczeń to pół milimetra.
Następnie pompa zanurzeniowa do wody brudnej za 300 zł, silnikiem o mocy 1100 W, maksymalna wysokość tłoczenia to 9 metrów, maksymalna głębokość zanurzenia to 7 metrów, a wydajność to 20 tysięcy litrów na godzinę. Z obudową i wałem silnika ze stali nierdzewnej. Wylot pompy to 1 1/2 cala. Z serii Performance mamy również pompę zanurzeniową do wody czystej za 400 zł, z silnikiem o mocy 750 W, maksymalnie 17 tysięcy litrów na godzinę, a wysokość tłoczenia to 9 metrów. Za 400 zł z ciśnieniem 0,9 bara. W sprzedaży pojawiła się również spalinowa glebogryzarka za cenę ponad 1000 zł z dwoma szerokościami roboczymi 36 i 56 cm, silnikiem o mocy 3,7 konia mechanicznego o maksymalnej głębokości pracy 26 cm. Waga tego urządzenia to około 30 kg. Gdzie pojawiła się również akumulatorowa kosiarka z napędem Parkside Performance z silnikiem bezszczotkowym na 4 akumulatory 20V z serii X20V Team. Zalecane tutaj są 4 akumulatory 8 Ah i mamy informację, że na nich możemy skosić aż do 1500 m2 trawnika. Szerokość koszenia to 47 cm, zakres regulacji wysokości koszenia to od 2,5 do 10 cm, na biegu jałowym od 2,5 do 3300 obrotów na minutę. Z koszem na trawę o pojemności 50 litrów i workiem o pojemności 70 litrów. Na panelu sterującym widać wskaźnik poziomu naładowania akumulatorów oraz przełącznik między dwoma trybami. Przypuszczam, że jest to tryb normalny i eko. No i oczywiście możemy się połączyć przez Bluetooth z naszymi smartfonami. Kosiarka prawdopodobnie będzie działać również na dwóch akumulatorach. Na polskiej stronie online i zagranicznych nie da się nie zauważyć, że Lidl wprowadził bardzo dużo narzędzi ręcznych izolowanych do 1000 V. Nie są to już tylko wkrętaki, jak było dotychczas, tylko już tutaj mamy klucze nasadowe, grzechotki, klucze płaskie. Jednym słowem zestawy do bardzo zaawansowanych, nawet nie do zaawansowanych, tylko po prostu do profesjonalnych prac z napięciem elektrycznym. Z pewnością takie narzędzia nie są przeznaczone dla majsterkowicza, tylko dla elektryków. Dotychczas takie elektronarzędzia można było spotkać głównie z szyldem Wichy lub Knipexa. A teraz będziemy je mogli kupić w Lidlu. Choć przypuszczam, że będą one dostępne tylko online, ponieważ tu na przykład mamy taki zestaw, kilka zestawów, jeden jest za 900 zł. Przypuszczam, że żaden majsterkowicz w Lidlu tego nie kupi, chociaż może się trafi kilku elektryków, którzy będą chcieli to przetestować. Moją uwagę na polskiej stronie Lidla przykuła pokrywa zasysająca do szlifierki kątowej, czyli osłona, którą możemy podłączyć do odkurzacza, aby podczas pracy szlifierką kątową urobek został odsysany wprost do odkurzacza, a nie rozpylał się po całym pomieszczeniu. Za 50 zł jest to bardzo niska cena. Widzimy, że mamy tutaj odpinaną część tej pokrywy, abyśmy mogli dojechać równo do ściany. A więc myślę, że jest to bardzo przydatne i potrzebne narzędzie i w tym przypadku nad wyrastanie. Mam tutaj kilka pierścieni złączki, zależnie od naszej szlifierki kątowej. Jeden o średnicy 38, Kolejny 42, 45, 48 mm. Dostępny będzie również wertykulator o średnicy pracy 40 cm ze zbiornikiem 35 litrów, silnikiem o mocy prawie 6 koni mechanicznych. W sprzedaży będzie dostępny również duży kompresor o pojemności 50 litrów, z ciśnieniem roboczym maksymalnie 10 barów, mocą zasysania około 412 litrów na minutę, przy wydatku około 148 litrów na minutę. Na ten moment kompresor dostępny jest w Czechach za 7000 koron, czyli niecałe 1400 polskich złotych. Mamy dwucylindrowy silnik, dwa wyjścia na sprężone powietrze ze szybkozłączkami, dwa osobne manometry i płynną regulację maksymalnie do 10 barów. Na czeskiej stronie również pojawił się agregat inwerterowy, przeznaczony również do takich urządzeń elektrycznych jak telewizory, sprzęty muzyczne, komputery, z czterosuwowym silnikiem benzynowym OHV, z automatycznym odłączeniem prądu w przypadku przeciążenia, wyświetlacz LCD informujący o statusie pracy, przeciążeniu, ostrzeżeniu o poziomie oleju, maksymalną mocą wyjściową 2000 W, moc znamionowa w trybie pracy ciągłej to 1600 W, a moc silnika to 3 konie mechaniczne. Pojemność zbiornika na paliwo około 4 litrów, zużycie przy pełnym obciążeniu to prawie 1,3 litra na godzinę. W sieci pojawiło się nawet takie urządzenie jak szlifierka stołowa z ruchomym blatem roboczym. Pod szyldem Parkside'a będziemy mogli kupić również akumulatorowy rozsiewacz do nawożenia, do siewu, do rozsypywania soli drogowej z 6-stopniową elektroniczną regulacją prędkości, 8-stopniową ergonomiczną regulację ilości rozrzucanego materiału, maksymalnie do 800 m2 w przypadku użycia akumulatora 4 Ah. Regulowana szerokość rozrzutu do 5 metrów.